Budowa nowego połączenia między ulicami Sucharskiego a Strzelecką wiąże się tymczasowym zamknięciem na czas budowy fragmentu ulicy Strzeleckiej. Chodzi o odcinek między Gowinem a Wejherowem. To oznacza również zmianę trasy autobusu numer dwanaście jadącego z Wejherowskiego Dworca do Gowina właśnie przez ulicę Strzelecką.
Autobusy dotychczas, dotychczas jak jadą ulicą Dworcową, nie, po, nie skręcą w lewo w ulicę Sobieskiego, tylko w prawo. I po kolei, kolejno po przystankach Transportowa, Dom Działkowca, Ogródki Działkowe, Zibertowo skręcą na rondzie na drugim zjeździe, tak jak linia siedem, i przez osiedle Zibertowo w Gościcinie pojadą do Gowina.
W związku z chwilową zmianą trasy autobusu linii numer dwanaście przygotowano przystanki zastępcze.
Jeden z nich będzie się mieścił w obu kierunkach, to będą dwa słupki przy ulicy Pawła Jasienicy w Gowinie i to będą przystanki Zaciszne, Zalesie na żądanie, przystanki tymczasowe. Również dla mieszkańców Gościcina przed skrzyżowaniem z ulicą Grubby będą dwa przystanki tymczasowe. No i też dla wysiadających mieszkańców Pętkowic będzie jeden przystanek przed skrzyżowaniem z ulicą Wejherowską na ulicy Grubby.
Zmiana trasy spowoduje również minimalną korektę rozkładu jazdy linii numer dwanaście.
Zachowaliśmy przede wszystkim w miarę, o ile się dało, odjazdy z dworca, że po południu są dziesięć minut po pełnej, tak jak ma to miejsce dzisiaj. Z pętli w Gowinie odjazdy zostaną przyspieszone w związku z tym, że no, czas jazdy jest ciut dłuższy jednak przez Gościcino niż bezpośrednio ulicą Strzelecką.
Na czas robót drogowych z trasy linii numer dwanaście wyłączone zostają przystanki Gowino Zacisze Zalesie, Sobieskiego Sąd oraz przy Starostwie Powiatowym. Zmiany potrwają około trzech miesięcy.